Kwantowe zagrożenie dla bitcoina. Znany strateg ucina pozycję i ucieka w złoto. X R P przed wielkim ruchem. Dlaczego rynek znów patrzy na ten projekt długoterminowo? Ktoś postawił sto sześćdziesiąt tysięcy dolarów na atak U S A na Iran i rozpętał burzę na Polymarket. Pingwiny wchodzą do Premier League. Pudgy Penguins łączą siły z Manchester City. Krypto wchodzi do świata mieszkań. Megatel odpala platformę nagród po zielonym świetle od S E C. Dash wraca z hukiem. sto pięćdziesiąt procent w kilka dni i nagły powrót starej legendy. Nastroje w krypto hamują. Indeks chciwości nagle spada do neutralnego poziomu. Zanim zaczniemy, witam wszystkich na kanale Krypto Wiadomości Polska, miejscu, gdzie każdego dnia dostajecie najświeższe newsy ze świata kryptowalut. Zachęcam do subskrybowania i kliknięcia dzwonka, żeby zawsze być na bieżąco z nowinkami oraz zostawienia łapki w górę i podbijania filmu, jeśli się Wam spodobał, a także aktywnej dyskusji w komentarzach na tematy poruszone w materiale. A teraz zapraszam na dzisiejszy film. Kwantowe zagrożenie dla bitcoina. Znany strateg ucina pozycję i ucieka w złoto. W najnowszej notatce Greed i Fear strateg z Jefferies Christopher Wood podniósł temat, który dla wielu inwestorów brzmi jak science fiction, ale jego zdaniem może kiedyś stać się realnym problemem – komputery kwantowe. Wood stwierdził, że rozwój tej technologii może w dłuższej perspektywie zagrozić całemu systemowi bitcoina, dlatego postanowił wyjść ze swojej ekspozycji na B T C i przerzucić środki do klasycznych, bezpiecznych przystani, czyli złota i srebra. Co ważne, Wood nie twierdzi, że to wydarzy się jutro. Nie spodziewa się, żeby temat kwantów miał w najbliższym czasie mocno uderzyć w cenę bitcoina. Ale według niego problem dotyczy czegoś znacznie poważniejszego – zaufania do bitcoina jako magazynu wartości w długim terminie. A to już jest fundament, na którym stoi cała narracja cyfrowego złota. Bloomberg poinformował, że Wood usunął z modelowego portfela dziesięcioprocentową alokację w bitcoina. Jako główny powód wskazał ryzyko, że kwantowe komputery mogłyby kiedyś złamać mechanizmy kryptograficzne, które dziś zabezpieczają sieć. W skrócie, Bitcoin opiera swoje bezpieczeństwo na algorytmach kryptograficznych, które są praktycznie nie do ruszenia dla zwykłych komputerów. Problem w tym, że komputery kwantowe, przynajmniej teoretycznie, mogłyby kiedyś odtworzyć klucze prywatne na podstawie kluczy publicznych, a to oznaczałoby możliwość przejmowania środków i podważenie integralności całego systemu. I tu robi się ciekawie, bo według części ekspertów sprawne maszyny kwantowe mogą pojawić się szybciej niż większość ludzi zakłada. Nie za dziesięciolecia, tylko potencjalnie w ciągu kilku lat. Wood przenosi środki z bitcoina porówno do złota oraz spółek wydobywających złoto, co wielu odbiera jako całkowite odwrócenie jego wcześniejszego, bardziej byczego nastawienia do B T C.
Podkreśla przy tym, że to nie jest reakcja na krótkoterminową cenę, tylko decyzja wynikająca z obaw o przyszłe bezpieczeństwo. Dla rynku to może być sygnał ostrzegawczy, jeśli duzi gracze zaczynają patrzeć na bitcoina nie tylko jak na inwestycję, ale jak na system, który musi przetrwać dekady. To pytanie o technologiczną odporność staje się kluczowe i właśnie ten temat może wracać coraz częściej. X R P przed wielkim ruchem. Dlaczego rynek znów patrzy na ten projekt długoterminowo? X R P ponownie przyciąga uwagę inwestorów, ale nie ze względu na codzienne wahania ceny. Coraz więcej osób patrzy na ten projekt w długim horyzoncie i zadaje sobie jedno kluczowe pytanie. Czy obecna konsolidacja blisko historycznych poziomów to oznaka wyczerpania rynku, czy raczej cisza przed naprawdę dużym ruchem? W momencie, gdy do rynku napływa kapitał instytucjonalny, a Ripple systematycznie rozszerza swoją obecność na świecie, narracja wokół X R P wyraźnie się wzmacnia. Coraz rzadziej mówi się wyłącznie o spekulacji, a coraz częściej o realnym zastosowaniu i długoterminowej strukturze rynku. Analityk znany jako Allin Crypto, komentując sytuację na platformie X, spojrzał na X R P zarówno od strony technicznej, jak i fundamentalnej. Jego zdaniem obecne zachowanie ceny nie przypomina rynkowego szczytu, lecz klasyczną fazę przygotowania do wejścia w tak zwane odkrywanie ceny, czyli obszar, w którym rynek wchodzi na zupełnie nowe poziomy. Od strony wykresu X R P od dłuższego czasu porusza się w zakresie konsolidacji, który uformował się po teście bardzo silnych oporów, pamiętających jeszcze hossę sprzed lat. Co istotne, cena nie spada gwałtownie, lecz utrzymuje się wysoko, co sugeruje, że popyt skutecznie absorbuje podaż. W poprzednich cyklach rynkowych podobne fazy często kończyły się dynamicznym wybiciem. Analityk przypomina też, że wcześniej X R P E zanotowało bardzo silne wzrosty, liczone w setkach procent, a obecna pauza jest czymś naturalnym w zdrowym trendzie wzrostowym. Dopóki cena utrzymuje kluczowe poziomy wsparcia i nie dochodzi do głębokich cofnięć, techniczny obraz rynku pozostaje pozytywny. Dużą rolę odgrywa tu również kapitał instytucjonalny. Miliony dolarów napływają do regulowanych produktów kryptowalutowych, takich jak fundusze notowane na giełdzie, co zwiększa płynność i stabilizuje rynek. Dzięki temu cena nie jest już uzależniona wyłącznie od emocji inwestorów detalicznych. Dodatkowym atutem X R P jest pozycja regulacyjna Ripple. Firma posiada licencje i zgody w wielu jurysdykcjach, co daje jej przewagę nad dużą częścią rynku kryptowalut. X R P Ledger może być dzięki temu bezpośrednio integrowany z systemami płatniczymi i rozwiązaniami do rozliczeń międzynarodowych. W tej narracji X R P nie jest tylko aktywem spekulacyjnym. To element infrastruktury finansowej, który ma ambicje modernizować globalne przepływy pieniężne, podobnie jak internet zmienił sposób wymiany informacji. Dlatego prognoza ceny na poziomie około dziewiętnastu dolarów, przedstawiona przez analityka jeszcze wtedy, gdy X R P E kosztowało zaledwie ułamek obecnej wartości, nadal pozostaje aktualna w jego ocenie.
Nie jest to wizja oparta na chwilnym entuzjazmie, lecz na długoterminowej strukturze rynku. Jeśli adopcja rozwiązań Ripple będzie rosła, a kapitał instytucjonalny nadal będzie napływał, historia X R P może dopiero się rozpędzać, a obecna konsolidacja może okazać się tylko przystankiem przed znacznie większym ruchem. Ktoś postawił sto sześćdziesiąt tysięcy dolarów na atak U S A na Iran i rozpętał burzę na Polymarket. Na Polymarket wydarzyło się coś, co wygląda jak scena z thrillera finansowego. Pojawił się nowy portfel, praktycznie świeżo założony, i nagle wrzucił około sto sześćdziesiąt tysięcy dolarów na zakład, że Stany Zjednoczone uderzą militarnie w Iran jeszcze tego samego dnia. Efekt? Kursy na rynku dosłownie się poruszyły, a internet natychmiast zaczął zadawać pytanie, czy ktoś tu wiedział coś wcześniej. Według obserwatorów konto powstało zaledwie kilkadziesiąt minut przed pierwszymi transakcjami i od razu skupiło się tylko na jednym rynku – zakładzie dotyczącym ataku. To wystarczyło, żeby odpalić spekulacje o możliwym insider tradingu, czyli wykorzystaniu niepublicznych informacji, albo o próbie manipulacji. W pewnym momencie, gdy zaczęły krążyć plotki o eksplozji w Teheranie, a do tego doszły ostrzeżenia w lotnictwie i nietypowa aktywność w powietrzu nad regionem, napięcie wzrosło. Rynek zaczął wariować, a szanse w zakładzie skoczyły w górę w bardzo krótkim czasie, co tylko dolało oliwy do ognia. Analitycy rozważają trzy scenariusze. Pierwszy to manipulacja, czyli próba napompowania paniki informacyjnej, żeby sztucznie podbić kurs i zarobić na ruchu tłumu. Problem w tym, że wielu komentatorów uważa, że to byłoby kompletnie nieopłacalne jak na ryzyko i rozgłos. Trudno uwierzyć, że ktoś organizuje wielką akcję tylko po to, żeby ugrać stosunkowo ograniczony zysk. Drugi scenariusz to dostęp do informacji, których rynek jeszcze nie miał. W tle pojawił się między innymi wątek ostrzeżeń lotniczych oraz dziwnych sygnałów z regionu, które dla osoby z odpowiednim rozeznaniem mogły wyglądać jak zapowiedź realnych działań. I to właśnie ten trop najbardziej rozpala dyskusję. Trzecia opcja jest najbardziej kryptowalutowa. Zwykły, agresywny zakład wysokiego ryzyka. Taki typ gracza bierze duże pozycje, czyta wydarzenia polityczne po swojemu i liczy, że jeśli rynek się przestraszy, kurs wystrzeli. Najbardziej absurdalne jest jednak to, jak ta historia się kończy. Pozycja przez chwilę dawała gigantyczny, niezrealizowany zysk, ale trader nie sprzedał ani części. Zamiast tego trzymał dalej, aż dzień zakończył się stratą rzędu kilkudziesięciu tysięcy dolarów. I właśnie to dolało benzyny do dyskusji. Jeśli ktoś miał przewagę informacyjną, to czemu nie zrealizował zysku, gdy rynek dawał taką okazję? W ostatnich godzinach obserwatorzy śledzili kolejne zakupy i to, jak rosnąca pozycja wpływa na kursy w czasie rzeczywistym. Cała sytuacja pokazuje, jak cienka jest granica między sprytną, sprytną spekulacją, a czymś, co wygląda jak próba sterowania rynkiem emocjami i plotkami.
Chcesz być o krok przed innymi? Dołącz do naszego Telegrama. Szybkie newsy, sygnały Rafała i najświeższe airdropy tylko dla subskrybentów. Jest to nasz jedyny oficjalny kanał. Link w opisie filmu.
Pingwiny wchodzą do Premier League. Pudgy Penguins łączą siły z Manchester City. Świat krypto coraz częściej wychodzi poza własną bańkę i wchodzi tam, gdzie są prawdziwe emocje, tłumy i globalna publika. Tym razem na pierwszy plan wchodzi marka Pudgy Penguins, która właśnie ogłosiła współpracę z jednym z największych klubów piłkarskich na świecie, czyli Manchester City. Informacja pojawiła się w sieci piętnastego stycznia i od razu zrobiła sporo szumu, bo to kolejny przykład na to, jak projekty Web trzy próbują zdobyć masowego odbiorcę. Pudgy Penguins to dziś nie tylko kolekcja z uroczymi pingwinami. To rozbudowana marka, która buduje społeczność wokół kreatywności, wolności i internetowej kultury, a jej oficjalną monetą jest Pengu. Z kolei Manchester City to oczywiście gigant Premier League, klub z Manchesteru, który od lat przyciąga miliony kibiców na całym świecie. Zgodnie z zapowiedzią, współpraca ma wystartować siedemnastego stycznia. Projekt ogłosił, że pojawi się specjalny drop, czyli limitowana kolekcja premium oraz oficjalny merch skierowany do dorosłych fanów. A to oznacza jedno. Pengu ma trafić do świata piłki nożnej w naprawdę mocnym stylu, nie jako ciekawostka, ale jako produkt dla ludzi, którzy chcą mieć coś unikalnego i kolekcjonerskiego. Ten ruch jest ważny z dwóch powodów. Po pierwsze, Pudgy Penguins dostaje dostęp do gigantycznej bazy kibiców, którzy na co dzień nie interesują się kryptowalutami. Po drugie, Manchester City pojawia się w przestrzeni Web trzy, w której pingwiny mają już ogromny zasięg i oddaną społeczność. W skrócie, obie strony zyskują nową publiczność i poszerzają swój wpływ. Co ciekawe, termin nie jest przypadkowy. siedemnastego stycznia to gorący moment dla piłkarskiego świata, bo Manchester City gra wtedy derbowe starcie z Manchesterem United na Old Trafford. Idealne tło, żeby wypuścić współpracę, o której ludzie będą mówić jeszcze zanim sędzia zagwiżdże pierwszy raz. Warto też przypomnieć, że Pudgy Penguins ma za sobą mocne wsparcie ze strony Binance. Projekt trafił do jednych z pierwszych airdropów dla posiadaczy na tej giełdzie, a token Pengu został szybko wprowadzony do handlu na wielu parach. W dniu debiutu cena tokena zaliczyła swój historyczny szczyt, a później, jak to w krypto bywa, przyszedł okres mocnego ochłodzenia. Dziś jednak najważniejsze jest nie to, gdzie dokładnie jest kurs, tylko kierunek. Pudgy Penguins próbuje wejść do mainstreamu drzwiami, które naprawdę mają znaczenie, a współpraca z klubem pokroju Manchester City może być dla tego projektu czymś więcej niż marketingiem, może być kolejnym krokiem w stronę masowej adopcji. Jeśli takie partnerstwa będą się powtarzać, to Web trzy przestanie być niszą dla fanów technologii, a stanie się częścią popkultury. I wygląda na to, że pingwiny właśnie zaczynają swój największy mecz. Krypto wchodzi do świata mieszkań. Megatel odpala platformę nagród po zielonym świetle od S E C.
Wyobraź sobie, że płacisz czynsz albo ratę kredytu, a zamiast zwykłego potwierdzenia przelewu dostajesz realną nagrodę, którą możesz wydać w sklepie, na paliwo albo nawet wypłacić jako gotówkę. Brzmi jak reklama banku, ale tym razem chodzi o coś znacznie bardziej kryptowalutowego. Amerykański deweloper Megatel Homes ogłosił, że przygotowuje start nowej platformy finansowej o nazwie MegPrime. Ma to być system płatności i nagród oparty o własną cyfrową walutę projektu, czyli M P E Token. Co istotne, firma dostała od amerykańskiej Komisji Papierów Wartościowych i Giełd tak zwany list No Action, czyli sygnał, że regulator na ten moment nie planuje działań egzekucyjnych wobec zaproponowanej konstrukcji. To w praktyce otwiera drogę do oficjalnego wdrożenia. MegPrime ma zamieniać codzienne wydatki domowe w nagrody, które można wykorzystać w prawdziwym życiu albo wymienić na dolary. Użytkownik zbiera tokeny, płacąc rachunki takie jak czynsz, kredyt hipoteczny czy inne opłaty, wszystko przez aplikację. Firma twierdzi, że chce w ten sposób stworzyć jedną wspólną nagrodową ścieżkę, zarówno dla najemców, jak i właścicieli mieszkań. Jedną z kluczowych funkcji ma być program Bill Pay Rewards. W uproszczeniu wygląda to tak. Jeśli ktoś opłaca czynsz lub ratę kredytu przy użyciu M P tokenów, może dostać nawet dwadzieścia procent zwrotu w formie dodatkowych nagród. Te tokeny można potem przeznaczyć na zakupy spożywcze, paliwo czy opłaty za media, albo po prostu zamienić na gotówkę. Jest też funkcja Rent Forward, która brzmi jak coś, co może zainteresować naprawdę wielu młodych ludzi. Pozwala ona zaliczyć nawet całość czynszu z ostatniego roku jako wkład pod przyszły zakup domu, oczywiście do określonego limitu. Czyli płacisz wynajem i jednocześnie budujesz sobie coś w rodzaju punków do wejścia na własne. Megatel dorzuca do tego program niższego oprocentowania kredytu hipotecznego. Osoby spełniające warunki mogą uzyskać oprocentowanie nawet zauważalnie niższe od rynkowego, jeżeli spłacają zobowiązania z użyciem E M P E tokenów. Firma sugeruje, że w długim terminie może to dać realne oszczędności. Do tego ma dojść jeszcze kryptowalutowa karta debetowa MegPrime, dzięki której użytkownicy będą mogli zbierać dodatkowe zwroty od codziennych zakupów. Współzałożyciel Megatel, Aaron E. Pur, mówi wprost, według niego rynek mieszkaniowy zmaga się dziś z nie do utrzymania kosztami kredytów i rosnącymi cenami, a MegPrime ma być dla ludzi czymś w rodzaju finansowej deski ratunku. Firma przedstawia swój projekt jako połączenie nieruchomości i technologii blockchain, czyli mieszankę, która ma pomóc w problemie dostępności mieszkań. To może być ciekawy test, bo jeśli taki system faktycznie zadziała, to krypto przestanie kojarzyć się wyłącznie z inwestowaniem, a zacznie wchodzić w codzienne życie w najbardziej przyziemnym miejscu. W rachunkach, wynajmie i marzeniu o własnym domu.
Dash wraca z hukiem. sto pięćdziesiąt procent w kilka dni i nagły powrót starej legendy. Dash, czyli kryptowaluta oznaczana skrótem Dash, nagle zrobiła ruch, który potrafi obudzić nawet traderów, którzy zwykle ignorują starsze projekty. W ciągu zaledwie kilku dni kurs poszybował w górę o mniej więcej sto pięćdziesiąt procent i Dash wrócił do rozmów, w których nie był głównym bohaterem od bardzo dawna. Taki skok rzadko bierze się z niczego i tym razem powody są zaskakująco czytelne. To nie wygląda na zwykły przypadkowy strzał spekulacyjny. Ten rajd napę-, napędza mieszanka kilku rzeczy: łatwiejszego dostępu do zakupu, powrotu pewnych narracji na rynek oraz nowego zainteresowania monetami, które stawiają na prywatność. Pierwszy i najbardziej przyziemny powód to prostszy dostęp do samego Dasha. Projekt zyskał integrację, która pozwala kupować i używać tej kryptowaluty praktycznie globalnie w ogromnej liczbie krajów z wykorzystaniem wielu lokalnych walut i setek metod płatności. A to jest kluczowe, bo kiedy coś staje się łatwe do kupienia, łatwe do wysłania i łatwe do wydania, to rynek zaczyna patrzeć na to nie jak na tam starego altcoina, tylko jak na realne cyfrowe pieniądze. I tu wraca temat, z którego Dash kiedyś słynął: płatności, przelewy, codzienne zakupy, przekazy między krajami, sytuacje, w, który, w których liczy się szybkość i wygoda. W momencie, gdy bariera wejścia spada, rośnie nie tylko wykorzystanie w praktyce, ale też zainteresowanie spekulantów. A takie połączenie bardzo często kończy się ostrymi, krótkoterminowymi ruchami cenowymi. Drugi element to powrót narracji wokół prywatności. W różnych regionach świata pojawia się coraz więcej presji regulacyjnej. Dokładniejsze raportowanie, monitoring transakcji, nowe ramy kontroli przepływów. I za każdym razem, gdy ten temat zaczyna dominować, część rynku automatycznie obraca się w stronę kryptowalut, które oferują większą prywatność. Dash często trafia wtedy do jednego worka z innymi rozpoznawalnymi projektami tego typu. A gdy kapitał zaczyna płynąć do takiego sektora, zazwyczaj najszybciej rosną monety, które są znane, płynne i mają długą historię. Dash idealnie pasuje do tego schematu. Trzeci czynnik jest bardziej psychologiczny. Marka. Dash ma reputację projektu zahartowanego, który w poprzednich cyklach odgrywał dużą rolę. Przez lata był niedoceniany, cena pozostawała przygaszona, a wielu ludzi traktowało go jak relikt przeszłości. I właśnie dlatego comeback działa tak mocno na wyobraźnię. Traderzy uwielbiają historię powrotu. A jeśli do tego dorzucisz fakt, że Dash ma realną sieć akceptacji i według różnych danych jest przyjmowany przez tysiące punktów usługowych na świecie, to nagle robi się z tego narracja. To nie jest martwy projekt, tylko projekt, który długo spał. Jednocześnie nie wszystko wygląda jak niekończąca się hossa. Techniczne wskaźniki sugerują, że Dash może zbliżać się do krótkoterminowej strefy przegrzania. Innymi słowy, po tak szybkim biegu rynek może potrzebować odpoczynku. To nie musi oznaczać natychmiastowego tąpnięcia, ale często zapowiada spowolnienie, cofnięcie albo konsolidację, żeby emocje opadły, a wykres ochłonął. Teraz najważniejsze pytanie brzmi, co Dash zrobi, kiedy opadnie kurz po tej eksplozji?
Jeśli po euforii utrzyma kluczowe poziomy i pokaże siłę w spokojniejszych godzinach handlu, wtedy ten rajd może okazać się początkiem większej historii. A jeśli nie, to zobaczymy tylko dynamiczny rozdział w rotacji kapitału, który za chwilę przeniesie się gdzie indziej. Jedno jest pewne, Dash wrócił na radar i jak na starszy projekt zrobił to w stylu, którego rynek nie widział od lat. Nastroje w krypto hamują. Indeks chciwości nagle spada do neutralnego poziomu. Wystarczyła zaledwie doba, żeby klimat na rynku kryptowalut wyraźnie się zmienił. Popularny Crypto Fear and Greed Index, czyli wskaźnik pokazujący emocje inwestorów, zanotował mocny zjazd. Jeszcze chwilę temu był w strefie chciwości, a dziś wrócił do poziomu neutralnego. Taki skok w dół to sygnał, że rynek przestał iść na autopilocie, a wśród traderów zaczyna pojawiać się więcej niepewności. Ten indeks działa jak barometr nastrojów. Bierze pod uwagę między innymi zmienność cen, wolumen handlu, trendy wyszukiwań i to, co dzieje się w social mediach. Innymi słowy, pokazuje nie tyle konkretną prognozę, co zbiorową psychologię rynku. A kiedy wskaźnik schodzi z chciwości do neutralnego, zwykle oznacza jedno. Inwestorzy przestają być tak pewni, że wzrosty będą trwały bez końca. Dla wielu osób to może być znak, że rynek zaczyna hamować. Gdy euforia słabnie, często rośnie ostrożność i pojawia się pytanie, czy to tylko chwilowa zadyszka, czy początek większego schłodzenia? Neutralny poziom potrafi zapowiadać okres konsolidacji, czyli moment, kiedy cena stoi w miejscu, a rynek zbiera siły. Ale potrafi też być pierwszym ostrzeżeniem przed korektą, jeśli popyt nie wróci. Z drugiej strony jest też druga interpretacja. Taki spadek nastrojów może działać jak reset. Jeśli rynek był wcześniej zbyt rozgrzany, to zejście do neutralnej strefy bywa zdrowe, bo zmniejsza ryzyko gwałtownego tąpnięcia i daje szansę na bardziej stabilny marsz w górę w kolejnych tygodniach. Historia pokazuje, że podobne zmiany indeksu czasem poprzedzały mocne spadki, a czasem dynamiczne odbicia. Dlatego doświadczeni gracze traktują ten wskaźnik jako narzędzie pomocnicze, a nie wyrocznie. Jedni widzą w tym sygnał ostrzegawczy i wolą poczekać. Inni uznają, że kiedy emocje stygną, pojawiają się lepsze okazje do wejścia, szczególnie jeśli ceny zaczną się uspokajać. Na ten moment rynek wygląda, jakby wszedł w tryb szczyć sprawdzam. Inwestorzy obserwują, co będzie dalej, bo wystarczy jeden mocniejszy impuls, dane z gospodarki, decyzje regulatorów albo nagłe wydarzenie w świecie krypto, żeby nastroje znów przestawiły się o sto osiemdziesiąt stopni. Pytanie brzmi, czy to początek większej zmiany trendu, czy tylko chwilowe wahnięcie nastrojów? Odpowiedź poznamy szybciej niż się wydaje, bo w krypto emocje zmieniają się czasem dosłownie z dnia na dzień. To już wszystko na dzisiaj. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, zostaw łapkę w górę, podbij film, subskrybuj i kliknij dzwonek, ponieważ bardzo nam to pomaga w rozwijaniu się, regularności oraz polepszaniu jakości treści, które Wam dostarczamy. Zachęcam do dyskusji w komentarzach na przedstawione tematy, który news był najmocniejszy i co jeszcze chcielibyście zobaczyć na kanale. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Ostrzeżenie o ryzyku. Żadna z analiz ani informacji zawarta w tym filmie czy kanale nie jest rekomendacją inwestycyjną w rozumieniu przepisów rozporządzenia ministra finansów z dnia dziewiętnastego października dwa tysiące piątego roku w sprawie informacji stanowiących rekomendacje dotyczące instrumentów finansowych lub ich emitentów. Dziennik Ustaw z dwa tysiące piątego numer dwieście łamane na sześć, pozycja jeden siedemset piętnaście. Wszystkie informacje są prywatną sugestią właścicieli kanału, którzy nie ponoszą odpowiedzialności za działania widzów na rynku kryptowalut podjęte na podstawie informacji zawartych na nim oraz poniesione przez to zyski bądź straty. Każdą informację należy poddać własnej analizie i w oparciu o nią podjąć stosowną decyzję. Nie polecam kopiować moich zagrań ani analiz. Kanał oraz zawarte na nim informacje, analizy czy relacje wyłącznie mają charakter rozrywkowy. Pamiętaj, że inwestowanie na rynku kryptowalut niesie ze sobą ryzyko utraty części lub całości środków. Wchodząc w ten rynek podejmujesz własną, świadomą decyzję i akceptujesz to.